W dniach od 11 do 13 września 2025 roku miał miejsce w Warszawie piąty Zjazd Polskiego Towarzystwa Kulturoznawczego. Miejscem obrad była Szkoła Wyższa Psychologii Społecznej oraz Uniwersytet Warszawski. Zjazd zgromadził liczne grono badaczy kultury ze wszystkich ośrodków akademickich w Polsce oraz zaproszonych gości z zagranicy. W trakcie zjazdu odbywały się wykłady plenarne, panele oraz miał miejsce walny zjazd delegatów Polskiego Towarzystwa Kulturoznawczego. Jednym z najciekawszych paneli zjazdowych był ten poświęcony kulturoznawstwu obliczeniowemu. Pomysłodawcą panelu był Andrzej Radomski z Instytutu Nauk o Kulturze UMCS. Kulturoznawstwo obliczeniowe to nowy i dynamicznie rozwijający się nurt badań kulturoznawczych, lecz w Polsce mało znany. W trakcie panelu, który odbył się w Instytucie Kultury Polskiej Uniwersytetu Warszawskiego, uznani badacze, a także przedstawiciele młodszego pokolenia wygłosili pięć referatów, które we wszechstronny sposób i na przykładzie konkretnych badań empirycznych zaprezentowały założenia, podstawy, metody i narzędzia praktykowania kulturoznawstwa obliczeniowego. Po wystąpieniach miała miejsce niezwykle interesująca dyskusja nad tematyką poszczególnych prezentacji. Uczestnicy i uczestniczki byli zgodni, że kulturoznawstwo obliczeniowe to przyszłość nauk o kulturze.